Tutaj sobie budżet w kopertach. E, Dzisiaj mam ściągę. <laughs> Dzisiaj mam ściągę. E, O tym, jak e, przygotować się do świąt, żeby nie stracić dużo finansowo, bo przede wszystkim chodzi nam o finanse, tak? Żeby nie stracić dużo finansowo, gdzieś publikowałam, gdzieś tutaj w którymś, w którymś rogu będzie. W którymś rogu też tutaj, gdzieś tutaj, w którymś rogu tutaj będzie, jak przygotować ręcznie <laughs> robione prezenty, między innymi dla dzieciaków, ale dla osoby dorosłej też całkiem spoko może być. Tam pakowałam kubek z takimi tymi słodyczami i to będziecie mogli sobie zobaczyć. Ale dzisiaj chciałabym z Wami, bo tu mam ściągę, ja tak będę zerkać na tą ściągę, że... Dobra, o, sobie przygotuję, <laughs> postawię sobie przed sobą. Będę sobie tak korzystać ze ściągi. O czym chciałam? Chciałam po prostu o tym, jak przygotować się do świąt. Już teraz, tak, ja wiem, mamy dwudziesty albo dziewiętnasty listopad, jakoś tak. Dzisiaj który jest, misiu? dziewiętnasty? O, dziewiętnasty listopad, dobra. Ja jestem, wiecie, takim bardzo dużym niedoczasie i jak ma coś, wiecie, takim, jestem takim, na takim etapie, że jak coś ma się spieprzy, to się spieprzy. W momencie, kiedy najmniej tego <laughs> oczekujecie. I tak miałam właśnie teraz niedawno i brak czasu dużo mi tutaj, no... Ech, dobra, szkoda gadać, dużo, dużo się działo i dużo, dużo, dużo tutaj się, no dużo się u mnie teraz ostatnio dzieje. Dobra, przygotowania do świąt. Już teraz, słuchajcie, już teraz należałoby się zacząć przygotowywać do świąt. Dlaczego tak? Dlatego, że macie czas. Macie po prostu czas na to, żeby się <laughs> przygotować do tych świąt. Czyli możecie, nie wiem, yy, sprawdzić to, co już macie. Przede wszystkim, tak? I wykorzystywać to, co już macie zgromadzone w domu. Czyli zróbcie spis tego, co już macie. Albo przejrzyjcie to, co już macie w domu i zastanówcie się, czy potrzebujecie coś jeszcze i czy to, co macie, przypadkiem nie należałoby wymienić. Przy czym takie rzeczy, które należałoby wymienić, ja to zazwyczaj robię właśnie po zaraz świętach, dlatego że zaraz po świętach są mega wyprzedaże. Pewne rzeczy możecie kupić nawet siedemdziesiąt procent taniej, nie wiem, bombki, lampki choinkowe, czy jakieś inne dekoracje świąteczne. I właśnie zaraz po świętach wcześniejszych jest ten moment, kiedy ja najczęściej takie rzeczy wymieniam. O tak. Ale wiecie, naczynia, sprzęt, narzędzia, nie wiem, chcecie ugotować jakąś super ekstra potrawę, której żeście nigdy nie gotowali. I sprawdźcie, <laughs> jakie narzędzia, jakie naczynia, co potrzebujecie, żeby daną potrawę ugotować, tak?
Czy, nie wiem, potrzebujecie coś, żeby, nie wiem, lampki choinkowe zawiesić, przymocować gdzieś tam do czegoś. I czy macie na przykład taki specjalny zszywacz, żeby to przymocować. Czy pewne rzeczy, czy nawet weźcie obrus świąteczny, który chcecie położyć na stół, czy naczynia, talerze, sztućce, czy macie odpowiednią ilość, czy ten obrus jest czysty. To jest właśnie ten moment, czy na przykład, nie wiem, półmisek, na którym będziecie serwowali jakieś danie, czy macie odpowiednią ilość tego, co będziecie używać. I to jest ten czas. I czy macie, ale to już będzie dalej trochę, produkty spożywcze, tak, odpowiednie, które, które będziecie gotować, ale to już później, tam następna, następna rzecz. To jest pierwsze, czyli zróbcie spis tego, co już macie. Dekoracje, ozdoby. Ja mam specjalne pudła takie tematyczne, Boże Narodzenie, Wielkanoc, jesień, wiosna. To są takie moje cztery pudła tematyczne, które co, co sezon wyciągam, sprawdzam, co mam i ustawiam dekoracje i sprawdzam, tak. Jeżeli coś wymaga naprawy, no to naprawiam. Coś wymaga wymiany, to wymieniam. Znudzą mi się dekoracje <laughs> świąteczne, robię kolejne. Ja jestem akurat tym szczęśliwcem, który potrafi pewne rzeczy zrobić. Dzisiaj, dzisiaj, dzisiaj nie, ale wieczorem będę robiła kule śnieżne, bo lubię. Lubię kule śnieżne i czas na, na wymianę moich kuli śnieżnych, bo moje poprzednie się już znudziły, więc będę robiła kolejne kule śnieżne. Co następne należałoby zrobić już teraz, w tym momencie? Przy czym ja pewne rzeczy robię dużo wcześniej niż teraz i to jest zrobienie listy prezentów. Zrobienie listy prezentów, czyli co komuś chcemy podarować, jak chcemy podarować i należałoby też ustalić na przykład taki limit na prezenty. Jeżeli się okazuje, jeżeli nas jest tak jak nas jest dwoje i dalsza rodzina, gdzie tam kupujemy tylko prezenty dzieciakom, owszem, dorosłym, teściowej, szwagrowi, szwagierce, owszem, też coś tam da-, dajemy, ale to już najczęściej są jakieś słodycze, jakiś drobiazg, tak? A dzieciakom coś większego, wiadomo, ale dorosłym osobom dajemy jakiegoś drobiazga, na które nie wydajemy nie wiadomo ile pieniędzy, dla dzieciaków trochę więcej. I tutaj gdzieś ja już mówiłam, w którymś tutaj rogu będzie taki właśnie między innymi prezent, który przygotowałam dla dzieciaków. A nam sobie, no wiadomo, my jesteśmy tymi najbliższymi i sobie, sobie prezentujemy coś droższego, coś większego, coś droższego, to co nam najbardziej odpowiada. I my to robimy sobie dużo, dużo szybciej. Prezent dla męża już sobie czeka zapakowany, dla mnie prezent wiem, że jest w drodze.
O tak. Czyli wiecie, takie ustalenie takiego budżetu, budżetu na prezenty już w tym momencie, ograniczenie tego budżetu. Jeżeli można coś dostać taniej, no to czemu nie dostać tego taniej? I w tym momencie jest trzeci punkt, czyli ma mieć, należałoby mieć oko na wyprzedaże, promocje, kupony rabatowe. Jeżeli te prezenty jeszcze nie są kupione, nie są zrobione, no to już w tym momencie trzeba by było pilnować właśnie promocji, wyprzedaży, kuponów rabatowych do poszczególnych sklepów. I to by było, wiecie, ograniczymy w tym, w tym momencie nasze, nasze, nasz budżet, tak? Czy, czy, czy to ile wydamy na, na poszczególną rzecz. Należałoby się też zastanowić na przykład nad prezentami ręcznie robionymi. Będę się powtarzać. Dla dzieciaków są prezenty ręcznie robione przeze mnie. W którymś tutaj rogu. Możecie zobaczyć. Między innymi też można zrobić pewne dekoracje <laughs> ręcznie robione, ale jeżeli ktoś ma jakieś umiejętności, nie wiem, zajmuje się stolarką, potrafi coś zrobić, panowie uwielbiają piwo, takie wiecie, nosidło do piwa. Panie, niektóre, nie mówię, że wszystkie, ale są panie, które potrafią zrobić na drutach, zrobić na szydełku pewne rzeczy, czy na przykład, nie wiem, chusta ręcznie robiona dla teściowej, tak, na szydełku, czy na drutach, czy dla dzieciaka fajny sweterek z jakimś motywem takim, wiecie, świątecznym, czy coś w tym rodzaju, czy na przykład szwagierce podoba się obraz, który, który macie na ścianie, a był ręcznie przez Was wyszyty, czy zrobiony na przykład, tak teraz jest modna mozaika diamentowa. I na przykład zrobienie takiego prezentu. U mojej mamy swego czasu wisiał obraz, taki malowanie po numerkach. I to jest, Boże kochane, co ja jej namalowałam? A, słoneczniki Van Gogha? Jakoś tak. Słoneczniki, ona chciała to mieć. Bardzo jej się ten obraz podobał. I, i kupiłam taki właśnie obraz, malowanie po numerkach i pomalowałam jej taki obraz. E, więc to też jest ten czas, e, kiedy jest ten czas na to, żeby coś takiego zrobić, e, jeżeli e, macie taką ochotę. No i jest ten, też ten czas, kiedy należałoby zrobić jadłospis na święta. To już jest ten czas, żeby zrobić jadłospis na święta i powoli gromadzić zapasy. Wiecie, grzyby suszone do pierogów, czy kapusta kiszona do pierogów, czy kapusta kiszona na bigos. To już pewnie większość gospodyń, większość, nie mówię też, że wszystkie, ale większość gospodyń, które pilnują swoich finansów, ma już zakiszone, ma już zebrane. Ja na grzybach byłam i mam trochę.
Kapustę nie kiszę, bo nie mam gdzie jej przechowywać niestety, ale jak mieszkałam w swoim domu rodzinnym, to przed pierwszym listopada kapusta, beczka kapusty kiszonej była zakiszona i było, było robione. Uwielbiam na przykład gołąbki z kapusty kiszonej. Tak, gołąbki z kapusty kiszonej. Mój dziadek taki przepis robił i jak kisiliśmy kapustę w dużej takiej beczce, gdzie mieściła się kapusta, to kilka główek kapusty się wkładało właśnie do takiej poszatkowanej kapusty i na święta akurat była kapusta kiszona i robiło się gołąbki z kapusty kiszonej, z liści kapusty kiszonej. To fajna sprawa. Ja lubię też sałatę kiszoną, ale to w okresie takim wiosennym, kiedy zaczynają się ogórki małosolne, to wtedy właśnie sobie kiszę sałatę. Też fajna jest do kanapek. No, dobra, czyli, <laughs> czyli już w tym momencie należałoby zrobić jadłospis i powoli po prostu gromadzić sobie zapasy. Ja w tym roku mam świnię w zamrażalniku, bo ją sobie kupiłam, pół świni. Sobie kupiłam pół świni i mam mięso po prostu już na święta, boczek, schab, karkówkę, łopatkę i takie inne rzeczy, które przydadzą mi się na święta, tak? No także do, do, do takiego bieżącego spożycia. Zatem, zatem będę powtarzać. Już teraz zróbcie listę tego, co macie. Ozdoby, dekoracje świąteczne, naczynia, sprzęt, narzędzia, produkty spożywcze, które już macie, które możecie wykorzystać w czasie nadchodzących świąt. Zróbcie listę prezentów, jeżeli jeszcze nie macie tego zrobionego. Zróbcie listę prezentów, co dla kogo, gdzie to możecie kupić, czy są jakieś kody rabatowe, czy jest wyprzedaż, czy, czy miejcie właśnie, porównujcie ceny, jeden, drugi sklep. Wiem, poświęcicie trochę czasu, ale uważam, że warto. To jest ten moment, kiedy należałoby zrobić prezent, który <laughs> chcecie, ręcznie robiony, bo to też musicie poświęcić trochę czasu. To nie jest tak, wiecie, to trochę trwa. No i zrobienie jadłospisu i powoli przygotowywanie i gromadzenie produktów spożywczych, z których przygotowujecie w te święta. To na tyle dzisiaj. Dziękuję Wam za uwagę. Cieszę się, że jesteście, naprawdę. Mam nadzieję, że to, co mówię, jest dla Was wartościowe. Jeżeli chcecie zostać ze mną na dłużej, to tam, wiecie, łapka w górę, jeżeli Wam się to podoba. Jeżeli chcecie zostać, zostać na dłużej, tam jest taki przycisk subskrybuj. Chcecie, możecie, nie zmuszam nic do nikogo, każdy ma wolną wolę. Ale ja Was zapraszam na kolejny mój film, którym będzie podsumowanie budżetu, bo się działo w tym miesiącu. Oj, się działo. Cześć, trzymajcie się ciepło.